W świecie broni palnej karabiny takie jak A K czterdzieści siedem, M szesnaście i G trzy wywarły niezwykle głęboki i trwały wpływ. Opracowane w latach czterdziestych, pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku, te karabiny były wykorzystywane w niezliczonych konfliktach i stały się ikonicznymi symbolami zarówno na polu bitwy, jak i poza nim. Reprezentują one moc i siłę militarną. Od ciemnych dżungli Wietnamu po zamarznięte pasma górskie Hindukusz. Te karabiny kształtowały bieg historii. Czy była to niezawodność A K czterdzieści siedem, precyzja M szesnaście, czy siła rażenia G trzy? Te karabiny cieszyły się zaufaniem partyzantów, żołnierzy i przestępców, którzy polegali na nich, by wykonywać swoje zadania. Badając każdą broń, ważne jest zrozumienie historii jej rozwoju, wyników w bitwie i obecnego zastosowania. A ich porównanie pod względem kosztów i funkcji pokaże, w jaki sposób każda z tych broni ukształtowała współczesne działania wojenne. Każda z tych broni ma unikalną i legendarną historię powstania, stworzoną z myślą o rozwiązywaniu różnorodnych problemów bojowych na polu bitwy. Zacznijmy więc od historii każdej broni. Historia. A K czterdzieści siedem został opracowany w Związku Radzieckim przez Michaiła Kałasznikowa jako broń do obrony Rosji przed niemiecką inwazją. Będąc sam żołnierzem, Michaił został ranny w walce i podczas rekonwalescencji słyszał niezliczone skargi żołnierzy na zawodność ich karabinów. Kałasznikow przysiągł wyrównać szanse dla swoich rodaków, tworząc broń zdolną konkurować z niemieckimi karabinami. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku, po kilku latach rozwoju, stworzył automatyczny model Kałasznikowa A K czterdzieści siedem. Był to hybrydowy produkt wcześniejszych innowacji technologicznych w dziedzinie karabinów, łączący najlepsze cechy amerykańskiego Garanda M jeden i niemieckiego Sturmgewehru czterdzieści cztery. Jest przystosowany do nabojów M czterdzieści trzy o kalibrze siedem przecinek sześć dwa na trzydzieści dziewięć milimetrów i stanowi karabin wyborowy, który łączy siłę ognia karabinu maszynowego z precyzją i zasięgiem karabinu. Dzięki rozwojowi tej broni Rosja była w stanie zapewnić swoim komunistycznym sojusznikom znaczną siłę ognia podczas zimnej wojny i przeciwstawić się Stanom Zjednoczonym w Korei i Wietnamie. G trzy to produkt inżynierów z Mausera, którzy współpracowali z hiszpańską agencją rządową w Grupie Rozwoju Lekkiej Broni w Niemczech w latach czterdziestych dwudziestego wieku. Po drugiej wojnie światowej niemieccy inżynierowie odpowiedzialni za projekt zostali przekazani francuskim technikom w Centrum Studiów i Uzbrojenia w Toulouse we Francji, gdzie byli nadzorowani. Karabin został ukończony i przyjęty do służby w hiszpańskiej armii jako Modelo pięćdziesiąt osiem, używając amunicji siedem przecinek sześćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt jeden milimetrów Setmi Round. Przyjęty przez rząd zachodnioniemiecki i wyprodukowany przez Heckler Koch, udowodnił swoją skuteczność na rynku eksportowym. Podczas wojny w Wietnamie Stany Zjednoczone chciały mieć broń, która dorównywałaby A K czterdzieści siedem na polu bitwy. Potrzebowały jednak broni o mniejszym kalibrze i większej prędkości niż M czternaście.
M szesnaście zaprojektowano tak, aby było lżejsze, przenosiło więcej amunicji i niezawodnie działało w trudnych warunkach. Po zdobyciu popularności wśród żołnierzy w Wietnamie, M szesnaście stał się jednym z najbardziej wpływowych karabinów w historii i zapoczątkował nową erę lżejszych karabinów o większej prędkości. M szesnaście jest nadal używany przez Stany Zjednoczone Ameryki, co świadczy o jego doskonałej konstrukcji. Jest to najczęściej używany model z całej serii i jest lżejszy oraz bardziej precyzyjny niż jego poprzednicy. Czy jesteś gotowy na najwyższej jakości amerykańską maszynę do zabijania z zimnej stali? Oto legendarny karabin M szesnaście A jeden. Ta dokładna replika w skali jednej trzeciej ma dwanaście i pół cala, czyli trzydzieści dwa centymetry po złożeniu i waży trzysta siedemdziesiąt gramów. Nie strzela pociskami, ale wiernie odtwarza mechanikę i funkcjonalność prawdziwego karabinu. Rączka przeładowania działa, okno wyrzutu łusek się otwiera, spust da się nacisnąć, a magazynek można wypiąć. A do tego dołączona jest również naklejka Fugazi. Więc zastanawiasz się, dlaczego nazywa się M szesnaście A jeden? M szesnaście A jeden opracowano w latach sześćdziesiątych jako ulepszoną wersję M szesnaście. Stał się standardowym karabinem wojskowym Stanów Zjednoczonych Ameryki podczas wojny w Wietnamie. Dostosowany do amunicji NATO pięć przecinek pięćdziesiąt sześć na czterdzieści pięć milimetrów z funkcją wspomagania zamka i ulepszonym systemem gazowym. Pomimo początkowych problemów z niezawodnością, wywarł wpływ na współczesne karabiny wojskowe i pozostaje symbolem historii wojskowej Stanów Zjednoczonych Ameryki. Koszty. Koszt A K czterdzieści siedem, M szesnaście i G trzy różni się w zależności od konkretnego modelu i miejsca zakupu. Jednak A K czterdzieści siedem jest konsekwentnie jednym z najtańszych karabinów z cenami wahającymi się od czterystu do sześciuset dolarów za podstawowy model. W odległych wioskach za A K czterdzieści siedem można kupić kilka kur. M szesnaście jest droższe, kosztując do tysiąca dwustu dolarów. G trzy to najdroższy model z cenami wahającymi się od dwóch do dwóch i pół tysiąca dolarów, choć ceny mogą się różnić. Ważnym czynnikiem wpływającym na cenę broni jest koszt amunicji. Broń bez pocisków jest bezużyteczna. A K czterdzieści siedem jest przystosowany do tańszych i łatwiejszych do zdobycia nabojów siedem przecinek sześć dwa na trzydzieści dziewięć milimetrów. M szesnaście używa droższych nabojów pięć przecinek pięćdziesiąt sześć na czterdzieści pięć milimetrów w porównaniu do A K czterdzieści siedem, ale wciąż są one łatwo dostępne. Karabin G trzy używa droższych nabojów siedem przecinek sześć dwa na pięć jeden milimetrów w porównaniu do A K czterdzieści siedem i M szesnaście. Oprócz kosztów broni i amunicji, kupujący powinni również uwzględnić koszt akcesoriów. Akcesoria takie jak lunety, celowniki i magazynki mogą znacznie zwiększyć koszt broni. Na przykład wysokiej klasy luneta do A K czterdzieści siedem może kosztować nawet czterysta dolarów.
Choć automat Kałasznikowa czterdzieści siedem jest najtańszy z trzech, może być również wyposażony w akcesoria, które znacznie przewyższają cenę standardowego M szesnaście czy G trzy. Tutaj A K czterdzieści siedem wyróżnia się, ponieważ jest to najbardziej dostępna broń, a więc po zakupie ma również najwięcej akcesoriów. To potencjalnie czyni A K czterdzieści siedem najdroższą bronią w posiadaniu. Patrząc tylko na cenę podstawowego modelu, G trzy pozostaje najdroższą bronią, ale nie oferuje tylu dostępnych akcesoriów co M szesnaście czy A K czterdzieści siedem. Tutaj właśnie A K czterdzieści siedem naprawdę się wyróżnia, ponieważ jest to również najbardziej dostępna broń, co sprawia, że ma ogromną ilość akcesoriów dostępnych na rynku wtórnym. Akcesoria i pociski mogą zwiększyć ogólny koszt broni, więc uwzględnienie tych czynników pomoże w ocenie, która broń jest naprawdę najdroższa. Wydajność. Na polu bitwy A K czterdzieści siedem wielokrotnie udowodnił swoją wartość. Wyposażony w długoskokowy tłok gazowy, obracający się zamek i tłoczoną komorę zamkową, ten karabin to niezawodna i wytrzymała konstrukcja. Działa sprawnie w najtrudniejszych warunkach, wymagając przy tym minimalnej konserwacji. Słynie też z prostoty konstrukcji i obsługi, co sprawia, że jest łatwy w użyciu i konserwacji, nawet dla osób bez większego doświadczenia technicznego. A K czterdzieści siedem jest intuicyjny w obsłudze i zdolny do prowadzenia ognia w trybie półautomatycznym oraz w pełni automatycznym, zachowując celność do trzystu metrów. M szesnaście to również karabin z możliwością wyboru trybu ognia, ale różni się od Kałasznikowa systemem gazowym o bezpośrednim działaniu, obrotowym zamkiem i aluminiowym korpusem. M szesnaście znane jest ze swojej precyzji i lekkości, a jego maksymalny skuteczny zasięg wynosi pięćset metrów. Znany jest również z relatywnie niskiego odrzutu i wysokiej szybkostrzelności, co czyni go skuteczną bronią w walce na krótkim dystansie. M szesnaście zyskuje na wszechstronności dzięki możliwości przełączania między trybem półautomatycznym a automatycznym. G trzy to karabin bojowy z selektywnym trybem ognia, który wyróżnia się na tle dwóch pozostałych broni systemem opóźnionego odrzutu rolkowego, stałą lufą i tłoczoną komorą zamkową. G trzy to karabin o wysokiej precyzji, z maksymalnym skutecznym zasięgiem sześciuset metrów. Znany jest też z niezawodności i trwałości, dlatego jest popularny wśród wojskowych i służb porządkowych. G trzy może strzelać w trybie półautomatycznym i automatycznym. Ogólnie rzecz biorąc, A K czterdzieści siedem jest najbardziej niezawodny i wytrzymały spośród tej trójki. Jednak jego celność i zasięg są ograniczone w porównaniu do M szesnaście i G trzy. M szesnaście jest najcelniejsza z tej trójki, z maksymalnym skutecznym zasięgiem pięciuset metrów i stosunkowo niskim odrzutem. G trzy jest najsilniejszy z tej trójki, z maksymalnym skutecznym zasięgiem sześciuset metrów i dobrą celnością. Wszystkie trzy bronie mogą strzelać w trybie półautomatycznym i w pełni automatycznym. Czy wciąż są używane dzisiaj?
Tak, wszystkie trzy omawiane tutaj karabiny są nadal używane na polach wojennych. A K czterdzieści siedem to najczęściej używany karabin szturmowy na świecie. Od czasu jego wprowadzenia wyprodukowano ponad siedemdziesiąt pięć milionów sztuk. Jednak prostota konstrukcji automatu Kałasznikowa sprawia, że jest łatwy w produkcji, a niektóre źródła podają, że na świecie krąży ponad sto milionów egzemplarzy A K czterdzieści siedem. Jest używany przez siły zbrojne ponad pięćdziesięciu krajów, w tym Rosji, Chin i większości krajów Bliskiego Wschodu. M szesnaście jest wciąż używany przez wiele krajów, w tym Stany Zjednoczone Ameryki i ich sojuszników. Ten karabin jest standardową bronią Armii Stanów Zjednoczonych od czasów wojny w Wietnamie. Na koniec G trzy jest nadal używany przez armię niemiecką i wiele innych krajów, w tym Turcję, Portugalię i Grecję. Wspólne cechy tych karabinów odgrywają kluczową rolę w definiowaniu, co czyni broń dobrą. Najczęściej są to wytrzymałość, siła ognia i łatwość w masowej produkcji. A K czterdzieści siedem słynie ze swojej niezawodności, zwłaszcza w wymagających warunkach, takich jak kurz, błoto czy wysokie temperatury. Uważa się również, że ma niskie koszty produkcji, jest łatwy w użyciu i konserwacji. M szesnaście znany jest ze swojej precyzji i zdolności do prowadzenia ognia w trybie pojedynczego strzału lub serii, co czyni go wszechstronną bronią do różnych sytuacji bojowych. Na koniec G trzy to niezawodna i precyzyjna broń, która służyła niemieckiej armii przez ponad sześćdziesiąt lat. Mimo że wszystkie trzy bronie są używane od dziesięcioleci, każda z nich była ulepszana w kolejnych generacjach. Mimo licznych ulepszeń, te trzy karabiny wciąż opierają się na tych samych fundamentalnych zasadach konstrukcyjnych. Wszystkie wykorzystują naboje o średniej mocy i dużej prędkości, oferują możliwość wyboru trybu ognia oraz zapewniają precyzyjne i niezawodne działanie w różnych warunkach. W rezultacie wszystkie trzy karabiny wciąż pozostają w użyciu i najprawdopodobniej będą wykorzystywane jeszcze przez wiele lat. Karabinki A K czterdzieści siedem, M szesnaście i G trzy były wykorzystywane w niezliczonych konfliktach na całym świecie, a ich wpływ jest odczuwalny do dziś. Są to jedne z najbardziej rozpoznawalnych rodzajów broni palnej we współczesnym świecie, a ich konstrukcje były wielokrotnie kopiowane w innych modelach broni. Zapewniły żołnierzom, partyzantom i przestępcom narzędzia do prowadzenia walki i realizowania własnych celów. Ich wpływ na świat był ogromny, a ich dziedzictwo będzie odczuwalne przez kolejne pokolenia.
Dziękuję.